Jedną rzecz w tym momencie poruszyć. Wpłynął wniosek o uzupełnienie porządku obrad podpisany przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 osób. Bardzo proszę pana Bartłomieja Krzycha o tylko przedstawienie samego wniosku, tak żebyśmy mogli poszerzyć porządek obrad.
Dziękuję za udzielenie głosu. Wniosek dotyczy uzupełnienia porządku obrad o rezolucję dotyczącą strefy czystego transportu w Krakowie, a także uchwały antysmogowej dla Małopolski. Nie chcę teraz wchodzić w szczegóły. Ja wczoraj tutaj na szkoleniu Państwu, no wszystkim powiedzmy komitetom przedstawiłem treść tej rezolucji, że można było się z grubsza zapoznać. No w skrócie dotyczy ona sprzeciwu wobec zakazu starszych aut spalinowych na terenie całego Krakowa, a także też zakazu bezklasowych kominków, kuchni kaflowych, ale to może szersza dyskusja będzie, kiedy przegłosujemy.
Tak, prosiłem tylko o sam wniosek. Dobrze.
Tak, natomiast, bo Państwo możecie zaraz zarzucić, że czemu teraz na tej uroczystej sesji, czemu nie za miesiąc. No my w ogóle nie wiemy, kiedy będzie następna sesja, a problem jest pilny, ponieważ na przykład, no problem jest pilny, nie będę uzasadniał dalej, dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zaraz po zakończeniu sesji powiem o terminie następnej sesji. Proszę Państwa, jest wniosek formalny o poszerzenie porządku obrad. Musimy przystąpić do głosowania. Proszę o przygotowanie głosowania. Kto z Państwa jest radnych o poszerzenie wniosku, o którym właśnie w tym momencie mówiliśmy i został zaprezentowany? Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje? Bardzo proszę. Bardzo dziękuję.
Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.